Pokażę Państwu, jak zainstalować aplikację podcastową Google Podcast na telefonie z Androidem. Potrzebujemy znaleźć sklep Play, taka ikonka, i jak już ją widzimy, no to ją wybieramy oczywiście. Otwiera nam się sklep Play. Tutaj wpisujemy nazwę y, aplikacji podcast, podcast przez C i klikamy szukaj. Wy od... Wyszukało nam aplikację i jeśli mamy przycisk zainstaluj, wybieramy go. Chwilę czekamy, aż aplikacja się zainstaluje na smartfonie. Sama instalacja może w różnych smartfonach wyglądać trochę inaczej. Kiedy pojawia nam się opcja uruchom albo otwórz, naciskamy ją. Tak wygląda sama aplikacja Google Podcast. Teraz jak znaleźć podcast Srebrny Lublin? Mamy pasek wyszukiwania, stawiamy w nim kursor i piszemy nazwę podcastu. Srebrny Lublin. Tu już nam podpowiada i wyszukało nasz podcast. Żeby go zasubskrybować, czyli dostawać powiadomienia o nowych odcinkach i bez problemu móc każdy odcinek odsłuchać, klikamy na nazwę podcastu i tutaj pojawia nam się zasubskrybuj, też ją wybieramy i już mamy zasubskrybowane. Poniżej pokazują się odcinki, które są dostępne. Teraz jeśli wyłączymy wszystko, jeśli chcecie Państwo posłuchać nowego odcinka, to wybieracie ikonkę aplikacji Google Podcast. Tutaj jak widać mamy okładkę naszego podcastu i kolejne odcinki. I wystarczy kliknąć na przykład tutaj i zaczyna się odtwarzać podcast.
Nie, nie przedstawia świata takim, Nie jest.
Żeby nie było słychać, nam nie, nie zagłuszało. Jeżeli zaczyna się odtwarzać odcinek, to tutaj na dole pokazuje się odcinek, który jest odtwarzany. Jeśli w to klikniemy, możemy na przykład wznowić, zastopować, możemy przewinąć trzydzieści sekund dalej lub dziesięć do przodu. Jeśli komuś zależałoby na szybszym odsłuchiwaniu, to tutaj możemy także zmienić prędkość odtwarzania, na przykład na półtora.
Z osobami w wieku sześćdziesiąt plus.
No i teraz będzie się trochę szybciej odtwarzało.